Systemy różnicowania ciśnienia. Kompaktowa jednostka napowietrzająca typu iSWAY. Budowa i zastosowanie. Rozwiązania firmy Smay oparte na kompaktowych jednostkach napowietrzających typu iSWAY znajdują zastosowanie w budynkach różnego typu, również w budynkach, gdzie prowadzona jest ewakuacja jednoczesna, w trakcie której system musi dynamicznie reagować na zmieniające się wymagania wynikające z faz ewakuacji, na przykład w galeriach handlowych. W obiektach tego typu klatki schodowe często znajdują się w wewnętrznej części budynku i obsługują tylko wybrane kondygnacje. Nad nimi mogą znajdować się inne pomieszczenia, przez co nie ma możliwości zastosowania w nich klap upustowych. Jednocześnie instalacja musi poradzić sobie z problemem dużej zmienności dostarczanego do klatki strumienia powietrza. W trakcie realizacji kryterium ciśnienia strumień jest niewielki, natomiast w trakcie ewakuacji wymagany strumień jest nawet kilkadziesiąt razy większy, co stanowi problem przy regulacji układu. Zastosowanie w takim przypadku prostego układu napowietrzającego może nie spełnić swojego zadania, gdyż jest on narażony na dużą zmienność stanów pracy, co może prowadzić do jego oscylacji, a w konsekwencji zagrożenia dla ewakuujących się osób. Dla przykładu oscylacyjny wzrost ciśnienia do stu pięćdziesięciu paskali zwiększy wymaganą siłę potrzebną do otwarcia drzwi do dwustu newtonów, co uniemożliwi ich otwarcie. Klatka schodowa zostanie odcięta dla ewakuujących się osób, aż siła potrzebna do otwarcia drzwi nie spadnie poniżej wymaganego poziomu stu newtonów, co może trwać nawet kilkanaście sekund. Aby temu zapobiec, firma Smay proponuje zastosować rozwiązania oparte o kompaktowe jednostki napowietrzające iSWAY z super szybką automatyką regulacyjną opartą o algorytmy predykcyjne identyfikujące obiekt regulacji. Jednostki charakteryzują się niewielkimi wymiarami i masą, dzięki czemu można je umieścić w dowolnym miejscu wewnątrz, jak i na zewnątrz budynku, zarówno w wersji pionowej, jak i poziomej. Głównymi elementami składowymi jednostki iSWAY jest wentylator napowietrzający, listwa pomiarowa umożliwiająca ciągły pomiar objętości przepływu, przepustnica odcinająca, czujka dymu, czujnik ciśnienia oraz przetwornica częstotliwości. Sterowanie zapewnia nowoczesny regulator dostarczony przez firmę Plum.
Potwierdzeniem stałej gotowości do pracy jednostki iSWAY jest ciągły monitoring obwodów elektrycznych uzupełniony przez automatycznie przechodzone testy mechaniczne, w trakcie których otwiera się przepustnica i wentylator pracuje na najmniejszych obrotach przez kilka sekund, co potwierdza gotowość układu do pracy. Dane zebrane w trakcie testów zapisywane są w pamięci urządzenia, a raporty mogą dodatkowo być drukowane. Testy powtarzane są co dwadzieścia cztery godziny, trwają one kilkanaście sekund i nie mają wpływu na normalne funkcjonowanie użytkowników obiektu. Aby zapewnić niezawodność urządzenia znajdującego się na zewnątrz, niezależnie od warunków atmosferycznych, jednostki iSWAY wyposażone są w system antyfrost, przeciwdziałający zamarzaniu przepustnic odcinających o specjalnej konstrukcji, dzięki czemu system może być uruchamiany, gdy temperatura otoczenia spadnie poniżej minus dwunastu stopni Celsjusza. Jeżeli w trakcie testów dwudziestoczterogodzinnych urządzenie nie przejdzie testów poprawnie, na tablicy zapali się kontrolka oraz zostanie wysłany alarm awaria zbiorcza do systemu sygnalizacji pożarowej, dzięki czemu możliwe będzie szybkie usunięcie usterki. Schemat działania systemu w momencie wybuchu pożaru wygląda następująco. Dym dociera do czujki dymu i następuje jej aktywacja. Czujka dymu przekazuje sygnał do centrali. Centrala uruchamia jednostkę napowietrzającą iSWAY, która z kolei wysyła sygnał do tablicy T S S. Jeżeli w budynku wybuchnie pożar, to instalacja różnicowania ciśnienia zostanie uruchomiona i w klatce schodowej zostanie wytworzone nadciśnienie pięćdziesięciu paskali. Po otwarciu drzwi do klatki schodowej nastąpi spadek ciśnienia, w wyniku którego jednostka zwiększy ilość dostarczanego powietrza. Dzięki zastosowaniu szybkiej automatyki adaptacyjnej jednostka natychmiast dopasowuje strumień dostarczanego powietrza do aktualnych potrzeb ewakuacji. Niezawodność i skuteczność urządzeń iSWAY potwierdza aprobata techniczna oraz certyfikat zgodności. Zalety jednostki iSWAY. Właściwości dynamiczno-hydrauliczne potwierdzone zostały badaniami prowadzonymi przez Laboratorium Aerodynamiki Przemysłowej I F I w Aachen. Cykl testowy zachowania dynamicznego. Test funkcjonalności, dwadzieścia pełnych cykli otwarcia i zamknięcia drzwi. Test niezawodności, powtarzany dziesięć tysięcy razy. Test trwałości, dwadzieścia pełnych cykli otwarcia i zamknięcia drzwi. Test oscylacyjny, dziesięć testów jednostkowych po dwadzieścia cykli każdy z otwartym i zamkniętym otworem odprowadzenia powietrza.
Test zachowania dynamicznego. dwadzieścia cykli zachowania dynamicznego. Automatyczna, ciągła kontrola wartości nadciśnienia w pomieszczeniu chronionym, połączona z ciągłym pomiarem strumienia powietrza, umożliwia kontrolę poprawności działania urządzenia w trakcie okresowych testów bez konieczności dokonywania ręcznych pomiarów. Łatwy sposób dokumentacji prób okresowych w postaci automatycznie drukowanego raportu z testów. System antyfrost. Układy elektryczne, takie jak przetwornica częstotliwości, szafa zasilająco-sterująca, przetworniki różnicy ciśnienia, regulatory oraz tablica sygnalizacyjno-sterująca i tablica sterująca, przebadane zostały przez Laboratorium Sygnalizacji Automatyki Pożarowej i Instalacji Elektrycznych Instytutu Techniki Budowlanej w następujących obszarach: klasyfikacja, klasa, odporność na zimno, odporność na wilgotne gorąco stałe, odporność na suche gorąco, odporność na uderzenie, odporność na wibracje sinusoidalne, wytrzymałość na wilgotne gorąco stałe, wytrzymałość na wibracje sinusoidalne, odporność na korozję S O dwa, ochrona przed wodą, ochrona przed ciałami stałymi, odporność na zmiany napięcia zasilania, odporność na zapady napięcia i krótkie przerwy napięcia zasilania, odporność na wyładowania elektrostatyczne, odporność na oddziaływanie pola elektromagnetycznego, odporność na zaburzenia przewodzone indukowane przez pola elektromagnetyczne, odporność na serię szybkich elektrycznych stanów przejściowych, odporność na powolne udary napięciowe o wysokiej energii.